Don't play with her, don't be dishonest. Ay.
Hej! Dzisiaj będzie odcinek troszkę inna ja, czyli nie o ciąży, a pokażę Wam trochę to, co bardzo lubię robić, czyli dekorować dom. To jest taki mój mały konik, który uwielbiam. Jak mieszkaliśmy jeszcze w bloku, to też nie szczędziłam sobie tego, ale teraz mam pole do popisu, więc <laughs> mogę szaleć, kochani. Więc dzisiaj chciałam trochę inny odcinek nagrać, właśnie na temat tego, co wymyśliłam jako ozdobę taką wiosenną, wielkanocną, bo myślę, że zostanie trochę dłużej. Więc wysuszę włosy, wypiję kawę i zabiorę Was na pole, pokazać Wam, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Do pomocy muszę czekać na mojego dużego M, ponieważ będzie tu brał udział w tym przedsięwzięciu beton. <laughs> A z racji rosnącego brzuszka ja już pewnych rzeczy nie wykonuję w ogóle i z racji tego, że to jest ciąża zagrożona, to raczej teraz tylko jakieś drobne rzeczy, które nie zagrażają w żadnym stopniu maluszkowi. Więc zaraz Was zabiorę. Co jeszcze? Pokażę się Wam właśnie z tej innej strony, z tej szalonej, z tej, z której dużo osób znajomych mnie zna, bo naprawdę lubię zaszaleć bardzo z ozdobami, więc kto już był na moim Instagramie, na pewno widział, że snopki siana u mnie nie są obce. <laughs> A jak ktoś nie był jeszcze na Instagramie, to zapraszam, zaglądnijcie. Zobaczycie zeszłoroczne wszystkie ozdoby, świąteczne, halloweenowe, jesienne czy inne. Ja tak jak mówię, teraz w ciąży odmieniło mi się coś i wolę kąpać się rano, więc wstałam, wykąpałam się, muszę wysuszyć włosy, robię kawę i zaczynamy ten odcinek, czyli ozdabiamy dom na Wielkanoc. Zostańcie ze mną. Nie wiem, czy tak jak ja uwielbiacie kawę. Ja osobiście jestem naprawdę kawoszem. Piję tej kawy całkiem sporo. Jak na mnie, no teraz w ciąży wiadomo, zastępowałam ją inką. Znaczy w ogóle w pierwszym trymestrze odrzuciło mnie od tej kawy całkowicie, więc w ogóle jej mało co piłam. Teraz piję trochę więcej, tylko słabszej, takich siki Weroniki trochę. <laughs> Jak moja babcia mówiła, ona zawsze mówiła, pijesz taką słabą kawę, jak takie siki Weroniki. Nigdy nie wiedziałam, o co chodzi, <laughs> a teraz się śmieję sama z siebie, że piję taką z dwóch ziarenek albo czasem z trzech, jak wiem, że wypiję jedną tylko, to zaszaleję i zrobię sobie taką pyszną, mocną kawusię.
Także mówię, dopijam kawę, dojem sobie króliczka. Puste kalorie też są potrzebne. Wtedy mała szaleje w brzuchu, jak pojem sobie jakichś batoników, to ona tam normalnie kung fu ćwiczy, więc zjem sobie batonika słodkiego, chociaż troszeczkę takiego cukru. Puste kalorie też są czasem wskazane. Więc dogadzamy sobie troszeczkę, jem sobie batonika, piję pyszną kawkę i suszymy się i lecimy robić obiecaną przeze mnie <laughs> ozdobę wielkanocną numer 1 przed drzwi i do przedpokoju. Takie piękne drzewo. <laughs> Tak, nie śmiejąc się za bardzo z tego, to będę robiła faktycznie drzewo betonowe. <laughs> To tak na serio. Okej, piję kawę i tak jak mówiłam, suszymy się i lecimy z tą robotą na dzisiaj. Więc tak, ozdoba będzie składała się z gałęzi, które znalazłam sobie na OLX-ie. Było oddam za darmo, więc pojechałam odebrać do pani te gałęzie. Są całkiem spore i z nich właśnie będę robiła te drzewa. Zaraz Wam pokażę. Także już Wam właśnie pokażę te gałęzie. Przełączę się na drugą kamerkę. Patrzcie, tak wyglądają te gałęzie. Są pięknie pokręcone, więc będą idealne do właśnie tego, żeby je przybetonować i zrobić z nich ozdobę. Ja już Wam może pokażę jakiś mniejszy krzaczek, jak on wygląda. Patrzcie, ma bardzo fajną tą, więc będą prezentować się przed wejściem i w domu bardzo fajnie, więc zaraz Wam pokażę wszystko. Potrzebna nam będzie zwykła posadzka betonowa. Ja kupiłam akurat taką najtańszą jakąś, więc taka posadzka i wiadro. I możemy robić nasze drzewo.
Tak wygląda doniczka zabetonowana już. Proszę. Moje drzewo.
Pokażę Wam zaraz resztę. A muszę wymalować doniczkę, bo wyszły mi straszne zacieki i będziemy ją zaraz malować od nowa. Tu mam wszystko przygotowane, zaraz Wam pokażę.
Do wymalowania starej doniczki użyję starej farby białej, którą malowałam poręcza schodów, balustradę, starą gąbkę i podkładkę taką pod kwiatka. No i tak jak widzicie, delikatnie wklepuję sobie farbę, tak żeby uzyskać efekt takiego natryskiwania i żeby ona się fajnie wchłonęła. Tu pokażę Wam bliżej właśnie, jaki efekt chcemy uzyskać. Taka struktura nierówna. Bardzo fajnie to wygląda, więc to właśnie chcemy uzyskać gąbką. Hej! Mamy już wymalowaną doniczkę. Teraz musimy zrobić coś z wystającym betonem, więc pokażę Wam zaraz, jak to będziemy robić. Tutaj mamy beton, który odstaje. Nieładnie wygląda. Więc użyjemy tutaj kleju na gorąco i takiego mchu prawdziwego i wypełnimy właśnie ten beton, żeby to ładnie wyglądało. Do drzewa ozdabiania go na Wielkanoc użyję takich jajeczek z Action i takich jajeczek z Pepco. Więc zaraz pokażę Wam, jak będzie wyglądał z nimi efekt końcowy. Tak wyglądają jajeczka na przykład z Pepco. Były w tubie zapakowane, więc sobie je po prostu gdzieś wieszamy na tym naszym drzewku. Na przykład tu, proszę. Mamy pierwsze jajeczko. Tu mamy akurat różowe, sobie gdzieś też powiesimy tu na przykład. O. Słuchajcie, tu mamy akurat te z Action. <clears throat> Tak wyglądają. Było ich 12 sztuk 4 cm. Ja część wykorzystam do ozdób w kuchni, a część powieszę właśnie na moim drzewie.